Dobrze. No i uwaga. Ruszyły! Razem tam na ostatniej pozycji Domaresa, tam przesuwa się do przodu Medryk, prowadzi stawkę Jeżynka. Na drugiej pozycji Alafia razem z Damą, 1000 metrów do celownika. Jeżynka, na drugiej pozycji galopuje Dama. Jeżynka, Dama, na trzeciej Alafia. Niewielki odstęp Jexena, Medryk, Gracja na ostatniej pozycji w odstępie do Miressa. Na około 700 metrów przed celownikiem nadal na czele galopuje Jeżynka. Tuż przy niej Dama. Jeżynka, Dama, Alafia. Wyjście na prostą. Wyprowadza Jeżynka. Bardzo szeroko konie galopują. Jeżynka. Przy bandzie tam na drugiej pozycji jest Alafia. Bardzo bliska również Dama. Jeżynka, Dama, Alafia. Rozpoczyna finisz polem Jexena. Na około 250 metrów przed celownikiem przy bandzie na czele jest Alafia. Ale Jexena galopuje bardzo, bardzo ładnie po zewnętrznym tutaj torze i wyprzedza Jexena Alafię. I w celowniku Jexena, Alafia, Medryk, Jeżynka, Gracja, Dama i Domiressa.